Witajcie. Dzisiaj przychodzę do Was z tematem praktycznym i technicznym, bo bardzo dużo osób teraz się rejestruje, bardzo dużo osób zaczyna, myśli o tym, żeby albo pracować w doTERRA, albo po prostu dlatego, że robią regularnie zakupy, mieć z tego jak najlepsze korzyść, jak najwięcej korzyści. Dlatego też dzisiaj tematem będzie to, w jaki sposób możemy doTERRA zarabiać, czyli w jaki sposób możemy zadeklarować program lojalnościowy, a potem zbierać punkty i również zarabiać pieniądze za to, że polecamy olejki innym osobom i za to, że one kupują od nas te olejki, a punkty za to, że my sami regularnie dokonujemy zakupów. Punktem wyjścia jest tutaj właśnie ten znany już pewnie LRP, czyli program lojalnościowy, który jest punktem wyjścia do tego, żeby wszystkie te profity były realizowane. Oczywiście, jeżeli ktoś zarejestrował się do doTERRA i chciałby kupić olejek jeden do roku za cenę o 25% niższą, albo zrobić zakupy jeden raz na pół roku, ale duże, to ma też taką możliwość. Z tym, że w tej drugiej sytuacji, kiedy ktoś kupuje dużo, a jednocześnie kupuje nieregularnie, to my raczej zachęcamy do tego, żeby te zakupy rozłożyć w taki sposób, żeby robić zakupy co miesiąc, ale mniejsze. Jeżeli mamy na przykład duże zamówienie od koleżanek, zbieramy, zbieramy, żeby złożyć jedno duże, to korzystniej jest dla nas zrobić cztery małe niż takie jedno zbiorcze. Zaraz wyjaśniam tutaj dlaczego. I zacznę od właśnie tego magicznego na początku, zwłaszcza dla mnie, tego sformułowania ustawić LRP. Ustawienie LRP oznacza, że system widzi, że my zbieramy punkty i nalicza nam te punkty i nalicza nam pieniądze, więc musimy to zrobić myśląc o tym, żeby z tego mieć korzyści, ale jak to zrobić? Na początku dla mnie to nie było jasne, a sprawa jest bardzo prosta. Jak zakładamy konto w doTERRA i składamy pierwsze zamówienie, przychodzi do nas mail, w którym mamy podany link do naszej strony, naszego biura wirtualnego. I w tym biurze wirtualnym, jak się zalogujemy, to system nas zapyta, czy chcemy robić zakupy przez standardowe, tak jednorazowe zamówienie, taki niebieski formularz, czy chcemy zrobić zamówienie przez fioletowy formularz, czyli LRP. I my wybieramy właśnie tą drugą opcję, wybieramy, właściwie ona jest pierwsza tak podawana, wybieramy tą pierwszą opcję. Wybieramy LRP, wybieramy też dzień dostawy. I tam należy zdeklarować, to oznacza, że ten dzień, jeżeli nie dokonamy jakichś zmian, będzie dniem, w którym nasze zakupy się finalizują. O tym za chwilkę powiem. Wchodzimy dalej, wybieramy do koszyka, wkładamy różne produkty. Te produkty staramy się, żeby miały wartość powyżej 100 punktów łącznie, czyli jakieś 100 euro. Zapisujemy zmiany. Nie klikamy żadnej dostawy, żadnego wykonania natychmiast, tylko klikamy Save Changes i idziemy dalej. Jeżeli nam się to zapisało, jeżeli przy następnym logowaniu mamy te zakupy, które sobie wcześniej zaplanowaliśmy, to oznacza, że mamy ustawione LRP. I to też oznacza, że w każdej chwili możemy do tego koszyka wejść, możemy sobie zmienić to, co tam mamy, możemy powyrzucać, możemy włożyć coś nowego. I to jest taka nasza lista zakupów. To jest też nasza deklaracja, że my te punkty zbieramy. Każdy może się sam zapisać do tego programu LRP, natomiast wypisać się, czyli powiedzieć, że nie, ja już od tej pory nie chcę zbierać punktów, możemy tylko przez firmę, czyli napisać należy do doTERRA, powiedzieć, że ja już nie będę zbierać tych punktów. Oni Wam wtedy wyzerują konto, skasują punkty, skasują pieniądze i nie musicie już wtedy dokonywać regularnych zakupów. Natomiast jeżeli zgłaszacie się do LRP, to najlepiej, najkorzystniej jest robić te zakupy co miesiąc. Podczas ustawiania LRP system również pyta, w jaki sposób będziemy dokonywać płatności. Czyli czy będziemy przelewać pieniądze, będzie przelew z konta, z karty kredytowej, czy taki tradycyjny przelew. Jeżeli będzie to karta kredytowa, to wiadomo, że tego 14, jak sobie zadeklarowaliśmy, to z naszego konta te pieniądze zostaną ściągnięte, o ile one tam oczywiście będą. I po 3-4 dniach mamy paczkę u siebie w domu, więc jeżeli mamy to automatycznie ustawione, to należy pamiętać, że ten termin nas obowiązuje, czyli warto zajrzeć do tego koszyka, zobaczyć, czy my nadal chcemy to, cośmy sobie tam zadeklarowali 2 tygodnie czy miesiąc wcześniej. Jeżeli tak, no to spokojnie sobie czekamy, aż nam ta paczka przyjdzie. Natomiast jeżeli na przykład jesteśmy na początku i dobrze nie wiemy, czy będziemy potrzebować tych olejków tak dużo, tych produktów, czy będziemy w każdym miesiącu, w każdym momencie mogły to mieć, będziemy miały zamówienia, czy będziemy mieć takie potrzeby, to można sobie na początku zostawić przelew taki ręczny. Przelew ten polega, on nie jest zautomatyzowany, więc on przyjdzie mailem na nasze konto. Dostaniemy maila i z tego maila musimy sobie skopiować dane i dokonać przelewu. Dopiero wtedy, kiedy dokonamy tego przelewu ręcznie, dopiero wtedy zamówienie jest uznane za złożone i dopiero wtedy paczka nam przyjdzie. Ona będzie szła dłużej niż przez kartę, ale to Nie ma większego znaczenia przeważnie. Natomiast jeżeli się zdarzy, że my w danym momencie nie mamy możliwości jednak tego wykupić, nie mamy pieniędzy, nie mamy potrzeby, różnie bywa, zwłaszcza na początku, możemy po prostu zostawić i tego maila nie reagować na niego. Nie trzeba wtedy zamówienia anulować, nie trzeba też nic na niego reagować, po prostu przechodzimy dalej. Oczywiście, jeżeli nie zrobimy zamówienia w danym miesiącu, to skasują nam się do tej pory nazbierane punkty, ale no mówimy, zakładam o sytuacji, kiedy zaczynamy, więc jeszcze nie ma <laughs> nic do skasowania. Później jest już więcej do stracenia, więc raczej staramy się te zamówienia LRP realizować, bo po prostu strata jest już wtedy bolesna. Na początku warto jest wiedzieć o takiej możliwości, że nie musimy, jeżeli mamy taką sytuację, że nie możemy tego zamówienia zrealizować. No i zakupy oczywiście możemy sobie też w każdym momencie, dopóki ten termin nie minie, edytować ten nasz koszyk, zmieniać, dodawać, tak żeby było dla nas najkorzystniej. Chyba tyle o LRP. Za chwilę, mam nadzieję, nagram jeszcze filmik o tym, jak to jest z punktami i on będzie już, myślę, bardziej wyczerpujący tematycznie. Może będzie jeszcze też trzeci punkt. Zobaczymy. Dzięki, na razie.